Moi drodzy, przenoszę się z Boszkowa, jadę na kąpielisko w Nowym Dębcu. Widzimy się na miejscu. Powiem wam, że aż żal odjeżdżać. Tak cudowne jest to miejsce. No ale co zrobić? Trzeba dalej ruszać na wyprawę. Zatrzymałem się na takim parkingu w miejscowości Śmigiel. I tutaj sobie stanąłem w cieniu. Będę dla was montował odcinek wczorajszy w sumie. Tak sobie tutaj stoję. Niestety, ale internet, <laughs> kochani, działa tak, że zobaczcie, co się dzieje. Dwie godziny czterdzieści jeden minut muszę tu koczować. No, takie uroki wgrywania filmików. Kąpielisko w Nowym Dębcu tym razem. Przepiękny zachód słońca. I zapraszam do oglądania kolejnego dnia wyprawy. Piękny zachód słońca. I pierwsza monetka dziesięć groszy. Już po zachodzie słońca. I zobaczcie, jak się prezentuje kąpielisko od strony wody. Wpadła dwójka z P R L u, ale tak ciężko ją oskrobać, no w stanie agonalnym. Kolejny P R L, zaśmiecenie nieprawdopodobne. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale zobaczcie, jaka masakra. Takie kawałki na terenie całego kąpieliska. Zobaczcie, niby nic nie ma w podbieraku, a jest bardzo dziwne coś. <laughs> Kłódka. Jest godzina ósma, właśnie wysz-, wyszedłem z kąpieliska Nowy Dębiec. No, takie sobie, bez biżuterii, mało monet, trochę śmieci. Więc lecę na następne, póki jeszcze nie ma dziesiątej. Może się uda jeszcze w jednym poszukać z rana. I podsumowanie z Nowego Dębca. Śmieci, tubka, jakaś dziadostwo, zawleczki, trzy monetki z P R L u, siedem dwadzieścia we współczesnych drobniakach, dwa ciężarki ołowiane i ta fajna aluminiowa kłódeczka. Jadę sobie na kolejne kąpielisko, patrzę, a tu miejsce postoju. I takie przepiękne, malownicze wejście do wody.
Tutaj sobie zaparkowałem. No i zobaczymy, co w takim małym wejściu uda się znaleźć. Dobra, już zaraz pokazuję wam podsumowanie. Nie brałem kamerki, bo szukałem <laughs> w takim stroju i troszeczkę uh, przemarzłem, także zapraszam na podsumowanie. Zanim jeszcze przejdę do podsumowania, to chciałem wam powiedzieć, że szukałem tylko na wodzie od klatki piersiowej po szyję. Na wodzie płytszej nie było ani jednego sygnału, więc to, co zobaczycie, tylko z głębszej wody. Wyszło kilka zawleczek, niedużo śmieci, cały nabój, sześć monet z P R L u, no to jakieś takie kółeczko, monet dwa, cztery, sześć z siedem złotych. I teraz uwaga, zobaczcie, no jest ciężarek ołowiany i tutaj dwie aluminiowe zawieszki religijne, srebrny sygnet, no to jest rzadkość, piękny srebrny krzyżyk jeden, drugi z bursztynem i srebrna obrączka. No słuchajcie, jak tyle wyszło, myślę, że to kąpielisko było nieprawdopodobne wcześniej. Ale super, trzy srebra jest mega. W dniu dzisiejszym wyjątkowo bogate śniadanie. Jajecznica z pięciu jajek i taka bułeczka o nazwie Fitness. Słuchajcie, kupiłem w Warszawie jeszcze jak byłem krem Nivea, taki Mix Me Exotic One i powiem wam, że tak przepięknie pachnie po prostu owocami egzotycznymi, no jest rewelacja. Zmieniam delikatnie rejon i do następnego kąpieliska mam aż osiemdziesiąt kilometrów. Dobra, mam kawałeczek asfaltu. Zobaczymy, czy Doblo pójdzie sto czterdzieści. Dawaj, dziadku, z solarem, a jak? Jest, sto czterdzieści. <laughs> A przejazdem Poznań, miasto doznań. <laughs> We are living in America, America, des Wundenrar. We are living in America, America, America. Wir bin eine lieben Reigen. <laughs> Do kąpieliska mam równo siedemnaście kilometrów.
I czas zrobić szybkie zakupy. Dzisiaj na obiad kolację będą polędwiczki z kurczaka panierowane i miks sałat z rukolą, żeby trochę było zdrowego. Te polędwiczki już jadłem, kosztują dychę. Ten miks dwa z kawałkiem, więc za dwanaście złotych taka wyżerka, że to się w pale nie mieści. Tutaj wśród domów jednorodzinnych sobie zaparkowałem i będę montował wam odcinek. Dzięki za wytrwanie do końca, kochani. Niestety odcinek dzisiaj troszeczkę krótszy, bo jadę na jedno kąpielisko, gdzie nie będzie na pewno zasięgu i spędzę tam wieczór, ranek, więc no cóż poradzić. Zapraszam serdecznie. Kciuki w górę, subskrypcje i tak dalej. Trzymajcie się i do jutra. Cześć! Uderzył deszcz, wybuchła noc, przy drodze pusty dwór. W katedrach drzew, przy ubicach gór, wagnerowski ton. A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien.